A to kupiłeś? Czy od Ilony? Co?
Ale ona jeszcze o tym nie wie. Ona jeszcze o tym nie wie.
Aha.
<laughs> Także wiesz.
Jak pada zobaczyła, ci go schowa. Dobra.
To gdzie lecimy teraz?
Tutaj. Na te zlecenia.
Dobra.
Na te zlecenie.
Lecimy, lecimy, au.
Whee!
Ja zobaczę tego pada.
Co tam, Agnieszku, słychać? Jak zdróweczko?
To ja wam, kurde, ten adres później podeślę, nie? Gdzie macie wysłać.
Pewnie.
E, mamy Iwan gości tu.
Ale chyba zdjęcie.
O kuźwa. Snajper! Dobra, ja się podnoszę.
BanBoy, coś ty zrobił.
Cicho, snajper, snajper.
Coś ty zrobił, tak.
Dobra, dobra, nie, no stój, stój, stój!
Ja wiem, że muszę poczekać.
Gdzie?
Dziękuję.
Ja widziałem tego snajpera.
Mamy tu dwóch na pewno.
BanBoy.
Kuźwa, ten już od razu zginął.
Snajper,
Pierwsze
BanBoy, ty...
mówię ci, snajper.
sekundy.
Snajper, snajper, wziąłem go!
Snajper.
No.
Snajper, kurde, spadochronu nie otworzył już, snajper.
E, biją, biją. Czy to Iwan bije?
Nie, nie, nie. To cię tam rozpycha.
Boże, ile tu jest R P G?
Ej, dwóch tu było na pewno.
Ja jednego zabiłem.
Ej, tu jest, tu jest, tu jest. Na pingu, nie. Za waszym tym. Po prawej stronie go macie.
Come on, come on, do tyłu, do tyłu idź, idź do tyłu.
Tak, tak, tak. Cofaj się do tyłu, zakolak.
Co wy tu strzelacie do siebie?
No bo oni tak lubią.
Lotnik, lotnik.
Kuźwa, tu jest, tu jest, tam.
Dobra, dobra, już, już.
Dobra, mam.
Tam jest, tam jest, tam jest.
Powalony.
Ej, kij z kupą leci.
Gdzie ty mi się tu kuźwa pokazujesz? Jeszcze jeden tam!
A masz, a masz!
Kur... Chodź, BanBoy, chodź tu do mnie, podnieś mnie.
Czekaj, ja nie mam ammo, czekaj, ja nie mam ammo w ogóle.
Ale dobra, biegnę, biegnę do ciebie.
Tu jest.
Podnieś, podnieś.
Jest tu ktoś?
Nie, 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 no to kij z kupą mi tu wleciał.
Sobie tylko broń podniosę. Aha. <laughs>
O, w ciężarówce jest skrzynka. O, na trzy.
Przeziębiony, Agnieszka, przeziębiony, zmęczony, wiesz o co chodzi.
Ej, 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 gościu na sklepie. Idę dwóch.
Obity? On w, w środku jest, w środku tutaj.
Jeden powalony. Dojedź, dojedź!
Lecę do was.
Nice! Beautiful.
Pięknie.
Iwan, ty takie słowa znasz po angielsku?
O.
Tam z YouTube'a.
<laughs> Z YouTube'a.
Counter U A V.
Z YouTube'a.
Kupuję U A V, ale na razie go nie używam, bo jest counter.
To drugiego kontera. To ja swojego kontera. A co, będę gorszy?
Ej, jak coś lata tu koło nas. A, czujnik pulsu, po cholerę mnie to.
A, dobra, w razie czego zrzut dwadzieścia tysięcy kosztuje.
Ej, gościu mnie! Gościu mnie, kuźwa! Nie słyszałem. Tak, cała nowa mapa jest od nowej.
Dobra, leży.
On tutaj kucał, Jezus! Jaki to jest gracz!
Bez P K ma.
Tacy, tacy ludzie, tacy ludzie właśnie. Tacy ludzie grają. Pyk.
Marines, nie zabieraj mi moich gratów, ziom.
Dobrze. Jaki gratów?
Aha.
Hm.
<laughs> O czym mówisz?
Ale jakie graty?
Amo nie mam.
Co to co ci chodzi? Ja
Tutaj jest ammo.
Chyba, gdzie jest, gdzie jest ammo?
nic nie widziałem. Maris, widziałeś coś?
Gdzie jest amo?
Ja przy sklepie.
Do R... A R-ki?
Gdzie jest... A, dobra, widzę, tam jest ammo, dobra.
Tutaj. Ej, kurde, ja nie mam tych, idę po bla blaszki.
E, mam B S P. Moje B S P, zobacz. Odzyskałem. Dobra, trzeba, trzeba te drugie zlecenie wziąć.
Ty, Ilonek, co ty mówisz? Kurde, to mega, zajebiście.
Ej, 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 halo, tu, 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 tu!
Ej, Kaledin dostał, Kaledin!
Biegnę.
U A V daje.
Dobra.
Kuźwa, nie ma mamo. Mamy... Ale dostaję, nie ma mamo!
Gdzie jest? Już, już, spokojnie, już spokojnie.
Gościu tu jest.
Uratowałem cię.
Jesteś najlepszy.
Je, je, jesteś cały.
Mówiłem ci to dzisiaj?
Nie, a możesz powtarzać, nieskończoność.
A tu skrzynki z pancerzem są tylko.
Ej, strefa, strefa!
Strefa, strefa.
Run!
Run! Du, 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 du. Ej, po lewej mamy ekipę, hopy.
Dobra, biegniemy. Nie ma, ale biegnij do strefy.
Left, left.
Jest, jest.
A tu jest, za tobą!
Biegnij do strefy.
Biegnę.
Bibi, za tobą, kurde, lądował, uważaj.
Wiem.
O, goddammit.
Oh shit, ile hajsu. Bogaty jestem.
Oni po lewej są u na, e, około nas, hopy.
To ja dla mnie tylko jakąś działeczkę, dużo nie chcę. Jak już masz tyle hajsu.
<laughs>
Strzelają się tam z kimś. Na górkach, na górkach chyba.
Strzelają, strzelają.
Trzeba na górki wejść.
Tu jest gościu. Gość tu jest, biega do budynku.
Powalony!
Tam jest na pingu, dobrze, nice.
Kuźwa. Uważajcie tutaj. Nie, nie zabijaj.
Marines!
Kuźwa. Nie żyję.
Nie zdążyłem.
Wybacz mi, wybacz.
A kurde.
Żeton. Kuźwa żetony. A tu jest maszyn.
Okradłeś mnie, bo ja miałem żetony.
Nie, nie wziąłem go.
A, aha.
E, kto chciałby selfa?
Ja mam selfa chyba.
Ja mam. No to czekajmy, to Maris wyląduje, to co weźmie.
Dobra, ja sobie biorę sprzęcik swój. Czemu nie mogę? O, już. Dobra, biegnę do was.
To.
Ja nie mam samoreanimacji.
Ej, no to bierz.
Chyba mu ją wezmę. Ej, mamy ekipę po lewej. Kuźwa, żeś mi drzwiami przy, przydupcył.
Tak, tak. Tak. Na zrzucie, kurde.
Strzelają tu gdzieś, tylko nie do nas chyba.
Dobra, co mi wypadnie?
Nie ma na zrzucie.
Kurde, kusi mnie, kusi mnie ten zrzut.
A, nie ma w ogóle żadnego. Ja już go wziąłem, tam czysto, czysto było.
Kusicie? Tak?
Tu jest gość.
No to, to ja idę.
Dostał trochę.
Ja idę. Ale oni tu byli, bo tu zlecenie nasze jest, wiesz, widzisz to?
Ale
Widzisz mnie?
O, idziesz do was.
spokojnie.
No.
Z, zlądował tam typek.
Nie obiłem go.
Walą do mnie, halo.
Obiłeś czy nie?
Nie obiłem.
Powalony na dachu. Ale nie, nie dam rady go po ten.
Dobra, biegnę do was.
On tutaj jest schowany.
Strzela z pleców. Uważaj, Bibi. Tu.
Chyba zabiłem? Nie.
Powalony.
Kurwa.
Na dachu!
Ale...
Iwan, na prawo jestem. Ląduję, gościu.
Powalony, powalony, powalony. Dobra, już idę do ciebie.
Tu snajper jest.
Wiem, wiem.
Kurwa.
Jednego na dachu po, ten snajpera powaliłem.
Dobra, kolejny załatwiony. Dobra, tu wszyscy leżą.
A tutaj na tym, na tym dachu, daszku, tutaj.
Na daszku załatwieni.
Tu gdzieś był snajper.
Uwaga, bo tu coś pika. Aha, to jest to pika.
Pikachu.
Gdybyście widzieli coś do snajperki, to przytulę.
Pikachu.
Dobrze, potwierdzam, przyjąłem, powtórz.
Krz, krz.
Tu są jakieś graty.
Tu gościu biegnie.
Iwan. Ej, nalot skądś tam ze strefy idzie w ogóle.
Oh, God damn it.
Dobra, chodźcie szybko do strefy.
Ja jestem. Ej, lotnicy, lotnicy przed nami.
Dobra.
Tutaj.
Tak, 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 tak.
Tak, potwierdzam, potwierdzam.
I jeden tu.
Gdzie miałeś tego gościa?
Musimy ich dojechać.
Gdzie miałeś tego gościa, co ten na, na graty?
Skąd on strzela?
Stan, tam, tam, gościu.
Pink, live pink.
Okej, okej.
Tutaj.
Oż kurwa, ale się wjebałem.
Dużo ich tam?
Dwóch. Co najmniej.
Oj.
Trzech.
Oj.
Czterech.
Oj!
Czterech.
Dobra, prawą, prawą.
Snajper na wprost, nie możemy iść tamtędy.
Prawa, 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 prawa.
Plecy, plecy, tutaj do mnie.
Plecy!
No plecy.
Jeden powalony.
Na górę. Na górę z tego co widziałem, wylat...
Jeszcze jeden jest.
Dobity.
jeden wyleciał.
Jeszcze jeden był.
Na dachu.
Nie, nie, dwóch, dwóch, dwóch.
Ja nie mam granatów, kuźwa, to jest problem.
BanBoy z... Dawaj, dawaj, BanBoy, on jest sam skupiony. Dobrze.
Kurwysyn.
Co? Jak ty do mnie mówisz? Cześć, Emilia. On mi od skurczybyków mnie wyzwał.
Dzięki.
To są Polacy.
Pokaż mordkę.
<laughs> Cześć, Emilia. Przepraszam, ja skupiony na gierce jestem. trzydzieści sekund mam do powrotu.
Kusza.
Kurwa, ammo nie mam.
Powalony, powalony. Kurde, od pleców dostałem.
Ja pier...
Plecy, ple, no, no plecy.
Ale ja powaliłem tego kurde gościa.
dziesięć sekund.
Dobrze, wytrzymasz.
Ale to jest ten... Cześć, Emilio.
Naj, naj, naj. O.
Kurde, jakie to są emocje.
Hm. Naj, naj, naj. Dobra, gdzie lecimy?
<laughs>
Jest tam czysto?
Ja lecę do sklepu. Ja do sklepu.
Hello. Mogę się zabrać na gapę?
Dobra. Jasne, jasne. Uwaga, strzelają. P S P wziąłem, odpalam.
Kurwa, jesteśmy w dupie teraz.
Płyń!
A jesteśmy w dupie.
W dupie as fuck.
Czemu?
No i to tak przekonkretnie, kurwica. Kaledin?
Ja jestem nad wami na spadochronie!
Jak będziesz... Leć tam do gościa, tam
Tu jest
Ej!
daleko, co?
gościu!
Plecy,
Tu...
No właśnie, kurwa
plecy!
Czekajcie!
nas czeka.
Tu mamy!
Ja jestem waszym B S P! Tu jest typ!
I stój! O.
Dalej lecimy, kurde, ten. Masz.
Cześć, Nanek. Ej, dostaję z mostu.
Dobra.
God damn it. Dalej do tej łódki.
Ale...
Au, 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 au. A, dobra, dobra. No shit. Shit happens.
Kuźwa, ale jesteśmy przy... <laughs> O kurde.
Patrzcie, ej, kto na to wpadł? <laughs> Ej, dobra, podnieś się.
To chodź tu.
Jest. Do tyłu. Jestem za tym kontenerem.
Dobra, już.
Jeden w wodzie zabity. Ej, nie ma mamo!
Dobra, do wody i płyniemy. Pod wodą.
O Jezus!
Masz, masz tu. Masz tu.
Płyniemy. Płyńcie, płyńcie pod wodą.
A już za późno.
Pod...
Too late.
Odrodzenie wyłączone, kurde.
Pójdź w stronę światła, Marines!
No ja nie mogę.
Płyń, płyń,
Odrodzenie
Ej, ale
płyń.
wyłączyli.
chamstwo, nie mogę podnieść... O Jezu.
Dobra. Wszyscy? Ej, zajebiście wyszło!
Ta.
Zajebiście! <laughs>
Ej, ja nie mam ammo w dalszym ciągu, czekajcie.
Ja rzuciłem, kurde, ten.
Ja też nie.
Ja wiem, ale to już kuźwa, możesz mi?
Dobra. Keboboksy, keboboksy, chłopaki.
O.
Czekaj, gdzie jesteś? Chodź tu, chodź tu, gdzie jesteś? Mogę ci coś rzucić.
Tu, to rzuć mi coś.
W sensie broń jakąś.
No, no.
Masz.
A nie, broń nie, ammo. Dobra.
No to nie, tam ci nie mogę, bo nie mam.
A to ja nie, to jest do R K M u. Dobra, dobra, damy radę jakoś.
Masz tutaj jeszcze ten. Do mnie
Dobra, dobra, jedziemy.
Czy ktoś ma, ktoś ma płytki z pancerzem?
ekstraktę.
Tutaj są, no.
To rzuciłem przecież.
Yy, tu leży boks.
A, tu są, dobra.
Ej, typek koło nas przebiegł. Nie słyszał nas.
Ej, ej, stójcie, stójcie, patrzcie, jak strefa idzie.
No, zostawcie, zostańcie tu, no, Marines.
Nie, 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 Maris, nie, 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 zostaw, zostaw. Gramy pod strefę.
Załatwiłem go. Ale załatwiłem typa, o to chodzi.
Aha, ale nie była to...
A tam, tam się strzelają, tam się strzelają, tam jest pizdu ludzi.
Tak, a oni będą szli z tamtej strony.
Idzie jeden. Był.
Aha, ja ammo nie mam.
Powalamy?
Snajper, kto jest snajperem? Ty?
Ja.
Dobrze.
Ej, by mi się ammo przy...
Dodawajcie do, do Ari, do tędy, do strefy.
Ląduje nad nami.
Tutaj jest.
BanBoy nad nami wylądował.
I nie wiem, czy jeden nie pójdzie ten, schodami od wody. Tam, gdzie przyszliśmy.
Nie, raczej nie chyba. Dobra, ja...
Tak, jeden uciekał właśnie w stronę wody, wiesz?
Tak? No to patrzam.
Dobra, kolejny leży.
Kurwa, ammo by mi się przydało, ammo.
Tutaj mamy.
Do czego? Do czego?
Do wszystkiego.
Jeden powalony tutaj. Strefa go zabije chyba.
Tutaj za tym jest.
Pokazali mnie, pokazali mnie! Jeden był tam powalony, Iwan.
Dobra, bronimy, bronimy, bronimy się.
Tu jest na blisko, powalony tu na blisko, Iwan.
Pobity.
Dobra, kolejny leży.
Wy, team wipe.
O, goddamn.
Kto się dusił? To ty, Iwan?
Ej, ładnie, ładnie, chodźcie.
E, możliwe.
Wybrzeżem pójdziemy.
Ej, oni muszą do nas przyjść! Ej, ktoś jest na mojej kamerze, przy
Tak.
Na dachu, na dachu!
domku! Przy domku, przy domku, na mojej kamerze.
Team wipe na dachu.
Nice.
Ej, dwie drużyny zostały oprócz nas.
Nie, to jest razem z nami.
Nie.
No, dwie drużyny zostały, w sensie dwóch wrogów.
Teraz jedna drużyna.
Jedna drużyna, jedna drużyna.
Jedna drużyna została.
Nie spierdolmy tego, nie spierdol.
I jest ich dwóch tylko, jest ich dwóch, jest ich dwóch.
Dach, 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 dach!
Zabity?
Yes!
Dobrze, jest,
Jest!
Yeah, yeah,
jest!
Au!
motherfucker!
A, dobrze!
Nie.
Dobrze, lecik!
A! Teraz klipa poproszę.
To dlatego, że tego pączka zjadłem do końca.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
W Polsku jest siła.
Au!
Ej, panowie, piąta giera i już wygrana.
Au!
No ale siadło.
Ale jakie skupienie było w ogóle, nie?
No, ale ta końcówka, nie takie emocje już.
Lewo, góra.
A!
O.
Prawo. Le... Jestem ciekaw, czy coś zabiliśmy w ogóle kogoś.
<laughs> Ej, ale to na tym, na tej kuźwa, yy, na tym, na tym sklepie to było takie kuźwa niepewne.
A, Iwan Medyk.
Ale zajebiście wyszło, co ty chcesz? Bez ryzyka nie ma
Ej, no kurde.
Zajebiście. A,
wygranej.
No jaja były, no jaja były na tym sklepie.
co robiła się Mija? No, na tym sklepie było to tak, kuźwa, ten.
O.
Au!
No. I teraz ile tego expa wleci?
Au!
Ej, i tabelka też ładna, BanBoy, po osiem zabójstw mamy.
Nie, rankedów nie próbowaliśmy.
O Jezu.
Maniek osiem dziewięć! <laughs>
Ej, dwadzieścia dziewięć fragów żeśmy zrobili.
Jak to się włącza?
Szwagier kropka p l!
Jak, jak to się włącza ten, ten listę, tabelę?
Polacy! Tabeli teraz... Zaraz powinno ci coś...
Yy, kwadrat.
Otwórz tabelę trójkąt.
Trójkąt, trójkąt, trójkąt.
Trójkąt?
Trójkąt, no. Ja już zrobiłem fotkę.
O kurwa.
Ej, ale dwadzieścia dziewięć fragów żeśmy narobili.